Jeszcze chwilkę. Jeszcze chwilkę. Ja myślę, że tu mamy pomogą trochę, bo dziewczynki są słabsze od chłopców. Ale już wpisujemy drużyny na naszą listę, bo oczywiście, tak jak mówiłam, wszyscy dostaną nagrody. Zwycięzcy i przegrani.
Wymyśliliśmy taką e, majówkę, czyli grillowanie, piknik taki rodzinny. Tak jak widać za mną, to mamy tutaj e, do zabawy dmuchańce, mamy darta, e, dzieci mają piłkę nożną. W następnym czasie, za chwileczkę, jak już rozpoczniemy, będziemy mieli grillowanie, czyli pieczenie kiełbasek, będziemy mieli pieczenie ziemniaczków, będziemy mieli muzyczkę do dwudziestej pierwszej, przy której będzie można potańczyć. Jak również zrobimy parę konkursów takich dla dzieci, dla nastolatków. No i oczywiście mamy wolontariuszki, które malują twarze dzieciom. E, impreza jest zorganizowana w ramach Majówka dwa dziewiętnaście, tak jak mówiłam, przez Wiejski Dom Kultury w Chełmsku Śląskim, ale nie obyło się te bez pomocy e, ludzi tutaj z Chełmska Śląskiego, to znaczy powinnam podziękować i bardzo dziękuję księdzu proboszczowi, księdzu Stanisławowi Kowalskiemu, który nam użyczył tego ogrodu, jak również wykosił nam wczoraj trawę, Mariuszowi Górce, naszemu sołtysowi nowemu i jego synom, którzy nam tutaj pomagają od rana, żeby to wszystko było zorganizowane, jak również O S P, które tutaj jest jako służba medyczna w razie gdyby się coś stało. W związku z tym no, jest liczba paru osób, które nam chętnie pomagają w tych takich działaniach plenerowych. Pogoda musi być, ponieważ za dużo się napracowaliśmy, żeby nam deszcz zepsuł całe te wszystkie, wszystkie te nasze atrakcje. W związku z tym myślę, że się utrzyma, że będziemy się bardzo fajnie bawić.
Super zawiązany supeł marynarski, węzeł marynarski w zasadzie. Jak urwiecie drugi raz, to ja nie wiem, jak rodzice będą przeciągać tą linę. Chyba będziemy coś kombinować. Uwaga, ustawcie się tak wzdłuż. Ustawcie się wzdłuż. No proszę, proszę, kobiety górą. Brawo! Upieką sobie ziemniaka. Brawo kobiety! No to wiadomo, że za trzecim razem mężczyźni przegrają. No i no, da, damy szansę jeszcze raz facetom. Dobra, jeszcze raz. I start!